Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK, jest to, słuchajcie, kolejny film na moim kanale i moi drodzy, jest to odcinek z wyzwań widzów, więc w tym momencie zostaw łapkę w górę. Widzę, co robisz, widzę, co robisz i wiem, że nie kliknąłeś. Kliknij ją, stary, kliknij ją, serio, umrę na tym YouTubie, no. <laughs> Oczywiście, moi drodzy, subskrybujcie kanał z dzwonem, będzie super wtedy, bo jak zasubskrybujesz, to będzie więcej wyzwań widzów, bo będę widział, ile osób zasubskrybowało pod tym filmem, film, znaczy ten kanał, no. <laughs> Więc zostaw oczywiście subskrypcję z dzwonem, napisz w komentarzu najlepsze wyzwanie, to na właśnie najbardziej lajkowane pojawi się w następnym filmie, także pisz w komentarzu wyzwanie, jeżeli chcesz się pojawić właśnie w następnym filmie, no. <laughs> Oczywiście was zapraszam na mój serwer, czyli starmc.pl, który startuje już w tą sobotę o godzinie 18. Wbijaj, mordo, bo będzie super, tryb Mega Drop i w ogóle będzie dużo trybów innych i w ogóle będzie Skyblock, będzie wszystko, po prostu wejdź i zobaczysz, no, siema, siema. <laughs> Moi drodzy, pierwsze wyzwanie od Neska, wyzwanie: napisz do swojej ex, że chcesz do niej wrócić i że nadal ją kochasz. Także ten... Nie wiem. <laughs> Czemu wy mi to robicie? Dobra, moi drodzy, piszę. No, napisałem, że kocham cię i chcę do ciebie wrócić. Także ten, nie napisałem do ex, napisałem do koleżanki, serio. Będziecie widzieli. No. <laughs> Ej, serio, widzowie, ja jestem ciekawy, napisałem do koleżanki, bo nie napiszę do swojej ex, bo nie, to jest słaby pomysł. Jak bijecie to jest 1000 w górę, to napiszę w następnym odcinku do swojej ex. Napisałem teraz do swojej koleżanki, której dawno nie widziałem i napisałem do niej, że kocham cię i chcę do ciebie wrócić. Jestem ciekawy jej reakcji. Oglądajcie do końca, to może zobaczycie reakcję. Wyzwanie, nie załączaj komputera. Nie rozumiem, ale to ten, to załóżmy, że ten. To teraz włączam komputer, uwaga. Wyzwanie, bądź jak TOBIASZ GAMING. <laughs> Okej, spoko. Okej, moi drodzy, żeby być jak TOBIASZ GAMING, to trzeba zrobić świat, który się nazywa TOBIASZ GAMING. I zróbmy sobie, dobra, włączmy sobie cheaty. I zaraz wam pokażę, moi drodzy, co zrobimy. Zrobimy to jak Tobiasz, bo Tobiasz umie robić jedną bardzo fajną rzecz. I ja ją zrobię. I pokażę wam, jak to się robi, bo ja to zrobię lepiej. Zobaczycie. Dobra, moi drodzy, uwaga, włączamy sobie game... Jak się włącza game moda? <laughs> Jak się włącza game moda? A, okej, dobra, już wiem, dobra. I musimy sobie wziąć ten blok, co on... Będziemy latać jak TOBIASZ GAMING. Nie wiem, czy to widzieliście, pewnie to widzieliście, nieważne. Tylko nie wiem, jak się ten blok nazywa, tak szczerze. Może nie jestem Tobiaszem Gamingiem <laughs> najlepszym, ale taką podróbką mogę być chyba. Dobra, chyba mam ten... O, dobra, mam ten blok i moi drodzy, on to zrobił w jakiś taki sposób, taki, że taki... Później zrobił tak. Dobra, nie wiem. <laughs> Postanowiłem sobie pomóc i wpiszmy sobie poradnik, jak latać jak TOBIASZ GAMING.
Myślę, że to będzie dobre. <laughs> O, moi drodzy, mamy, słuchajcie, film, jak latać jak Tobiasz Gaming. Muszę to obczaić.
Czekajcie.
O, uwaga, moi drodzy, będziemy to robić tak jak on. Będziemy robić tak jak on. Patrzcie, patrzcie. O, tak będziemy robić. To jestem i chcę być taki. Chcę być jak Tobiasz Gaming. No.
Spamimy tak, żeby się pojawił ghost block. O, mamy
A, okej, to tak trzeba zrobić.
ghost block.
No to łatwo, easy. Dobra, uwaga widzowie, trzeba to zrobić. Dobra, weźmy sobie tak, zróbmy sobie, postawmy to. Kurde. <laughs> Dobra, i teraz trzeba spamić, żeby zrobił się ghost lock, tak? Dobra, czekaj. Nie, no nie umiem, widzowie. Proszę, no udaj się. No co jest? Kurde, nie umiem. <laughs> Dobra, nie wiem, może to trzeba wyżej zrobić. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, żeby mi się to udało. To się musi udać, chcę być jak Tobiasz Gaming. Tobiasz Gaming, tak. Dobra, moi drodzy, uwaga, teraz się uda. Jestem pewien, że się uda, okej? Uwaga, no napierdzielam, kurde. Jak to się robi? Ej, no nie da się, widzowie. Jakąś wersję zwaloną chyba. Ja dupia. Dobra, moi drodzy, wchodzę w tym momencie na wersję 1.16.2 i jestem pewny, że teraz się uda. Musi się udać po prostu. Zawsze chciałem... Nazwałem oczywiście świat Tobiasz Gaming w ogóle, także nie wiem, czy to będzie gdzieś pisać, chyba nie. Ale powinno działać teraz. Nie wiem, jeżeli nie będzie działało, to jestem super. Znaczy ten, to nie jestem super, ale powinno działać. <laughs> Dobra, uwaga, budujemy się, widzowie, na samą górę, kurde, w ogóle całego świata. Czekaj, jak to się nazywa? Scaffolding, tak? Dobra, mamy to. I teraz trzeba tak, trzeba tak, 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 aż w końcu będzie spadało. Tak, tak, on mówił, no nie wiem, ten ziomek mówi tak na poradniku, to chyba tak trzeba zrobić. I uwaga, teraz napierdzielamy jak głupi. Teraz jak napierdzielamy jak głupi, żeby był ten walony. No nie da się, kurde! Ja nie wiem, widzowie, idę jeszcze raz obejrzeć ten poradnik, bo nie ogarniam. Postanowiłem sobie ułatwić to. Włączmy sobie makro, tak. To będzie dobry pomysł. <laughs> Dobra, uwaga, jak teraz nie zadziała, to się wkurzę, naprawdę, uwaga. Działa! Ja dupia, jestem królem. <laughs> Dobra, teraz to wszystko już wiadomo, dlaczego to nie działa. Nie działa, bo jestem upośledzonym gościem, który nie umie klikać prawego przycisku myszy, no jasne. Dobra, uwaga, game mode survival. I teraz dobra, jak on to zrobił? Dobra, uwaga, czekaj. Ło, kurde! Latam jak Tobiasz Gaming, widzowie! Ja pierdziel... O, dobra. Ej, nie! No PogChamp! Totalny. <laughs> O Boże. Ścisz ten mikrofon bosom. Przestery! Wyzwanie, kup Skodę Maltiego, jeśli gdzie jesteś, to kup jakieś... No dobra, walić to, mnie stać, jestem najbogatszy na świecie. Kupuję Skodę Maltiego, czekajcie. Dobra, na Facebooku Malti. Wchodzimy tutaj na jakiś... Może jest jakiś fanpage, nie wiem. <laughs> Czy Malti nie ma fanpage'a? Ja dupia. Dobra, uwaga, moi drodzy, wchodzimy na kanał Maltiego. Trollowanie dziewczyn na Ome.
Super, Malti został podrywaczem. Kozak, masz łapkę w górę. Podobało mi się. Dobra, moi drodzy, piszemy do niego tutaj. Mail i no. Dobra, moi drodzy, oczywiście do Maltiego biznes, temat, kupię Skodę. Chcę kupić Skodę od ciebie. Daj cenę. Jestem bogaty. No. Pozdrawiam. Będzie git. <laughs> Ogólnie Mikołaj napisał wyzwanie kiedy ZHC i chciałbym wam trochę wytłumaczyć się. Jakby na razie robię starmc.pl, który startuje w ogóle 2 stycznia o godzinie 18, tryb Megadrop, wejdź sobie, zobacz ogólnie. <laughs> Ale tak pytacie się cały czas, kiedy te ZHC, kiedy ten serwer. Oddałem go mojemu przyjacielowi, bo chciałem, żeby zaczął, nie wiem, jakby on jest mega jakby inteligentną osobą i chciałem, żeby sobie coś tam był w stanie, nie wiem, jakby coś zarobić, nie wiem, cokolwiek, wiadomo, serwery zarabiają. Więc chciałem, żeby sobie coś tam mógł zarobić, no i oddałem mu ten serwer. Oddałem mu ten serwer i robi go od początku i myślę, że w styczniu już będzie start. Ja mu oczywiście pomogę przy tym serwerze, bo mu coś tam nawet dołożę, jakieś pieniążki i no, także tak to wygląda. No, siema, pozdrawiam Maciej. <laughs> Wyzwanie, zrób świecę. Okej. Dobra, moi drodzy, na waszych oczach będę robił właśnie świecę. Uwaga, proszę bardzo, cyk, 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 cyk i cyk. Świeca. To jest świeca, tak. Łapka w górę zostaw, mordo. Bądź super. Moi drodzy, wyzwanie, pokaż jeszcze raz twarz. Szczerze zmieniłem się, zmieniłem się. Jak wbijecie mi tutaj trochę łapek w górę, to może pokażę w następnym odcinku. Tak, może to zrobię dla was. <laughs> Dobra, to było na tyle z tego odcinka. Dzięki, że byliście. Siema, zostawcie suba, wbijajcie na stronę. To koniec odcinków, odcinków wyzwań, no. Siema!